Szesnaste Kociewskie Dni Ginekologiczno-Położnicze w tym roku w nowej formie, ponieważ rozszerzyliśmy formułę tych spotkań naukowych o spotkania bezpośrednio z paniami, które są aktualnie w ciąży. W dniu wczorajszym odbyło się pierwsze tego typu bezpośrednie spotkanie pod hasłem Siła Narodzin, w trakcie którego specjaliści, czyli nasze panie położne oraz panie fizjoterapeutki prowadziły aktywne zajęcia z przyszłymi mamami. W dniu dzisiejszym gościmy kadrę profesorską z uznanych uczelni medycznych, która dzieli się swoją wiedzą, tak jak w trakcie wszystkich poprzednich konferencji naukowo-szkoleniowych. Mam nadzieję, że frekwencja, która nam dopisywała w poprzednich latach, w tym roku również jest wysoka i przełoży się na poszerzenie wiedzy poprzez lekarzy z rejonu Pomorza, nie tylko z naszego powiatu, ale także z powiatów ościennych. Można by rzec, że kto się nie rozwija, ten się cofa. Szpital w Starogardzie ma ambicje, jest faktycznie szpitalem specjalistycznym i my jako osoby kierujące dbamy o wszechstronny rozwój wszystkich tych specjalizacji. Stąd wcześniej w tym roku organizowana konferencja poświęcona kardiologii, a w dniu dzisiejszym już szesnaste spotkania z ginekologami i położnikami.